Mówiliśmy ostatnio o marzeniach. No fajnie jest sobie marzyć, ale w którymś momencie człowiek chce, żeby to marzenie stało się rzeczywistością. Jak marzymy sobie o Bogu, to chcielibyśmy po prostu go dotknąć, stanąć twarzą w twarz, popatrzeć w oczy, posłuchać głosu, a tu wyobrażenie.
Jest to trochę trudne, ponieważ Bóg jest kimś, kogo nie jesteśmy w stanie ogarnąć. Tutaj historia Hioba jest dość ciekawa. On w takim swoim świadectwie, czytamy to w Piśmie Świętym, powiedział tak: dotąd znałem Cię ze słyszenia, obecnie ujrzałem Cię wzrokiem. Mówisz zobaczyć. On ujrzał wzrokiem Boga. Jak ujrzeć Boga? Jak Go doświadczyć? No, doświadczenie Boga nie jest czymś ślepym, ale są problemy.
Ale nie widzimy.
Nie widzimy. W życiu naszym mamy problemy z doświadczeniem Boga, ponieważ mogę wierzyć w Boga, którego nie ma. I dlatego mam problem z wiarą.
Ale jak to rozumiesz? Zapytam twoimi słowami. Jak możemy wierzyć w Boga, którego nie ma?
Ponieważ wytwarzam sobie obraz Boga, nie przyjmuję Jego takim, jakim jest, tylko chcę, aby był taki, jak ja sobie to wyobrażam.
Oglądałeś film Chata, ojcze?
Tak.
No tam przedstawienie Boga jest fantastyczne. W jednym momencie on jest mężczyzną w sile wieku, w innym miejscu kobietą czarnoskórą.
Trochę to ukazuje, że Boga nie da się zamknąć w jakiejś klatce, w jakichś wyobrażeniach, ale jednak jako ludzie szukamy. Dlatego
Ale jest to jakiś symbol. W zasadzie może być tak, że każdy ma inne wyobrażenie, ale to jest ten sam Bóg.
tak, ale tu nie chodzi o to, że każdy ma inne wyobrażenia, no to Bóg jest taki, jak każdy sobie to wyobraża, bo inaczej to byłaby wieża Babel.
Jak nasze wyobrażenia. Mhm.
Już w Starym Testamencie było jasno powiedziane, że jest jeden. W Księdze Powtórzonego Prawa, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest Panem jedynym. Ja jestem Bogiem i nie ma innego. Ale też na zdrowy rozsądek, na logikę weźmy to. Skoro Bóg jest Bogiem, w definicji, czyli ktoś najwyższy, że utrzymuje, nadaje ład, utrzymuje ten świat, więc skoro jest Bogiem, no to musi być jeden, bo inaczej zrobi się problem. Pamiętasz mitologię na przykład. Tam były walki bogów, bogowie się bili ze sobą. Ja się tak zastanawiam, co to za bogowie? To jest taki chyba półbóg, bo ten ma władzę nad wodą, tamten ma władzę nad ziemią, tamten nad niebem, tamten nad podziemią i jak zaczyna się konkurencja między bogami, no to chyba nie są bogowie.
Ale jakby tak przyłożyć do tej opowieści twojej na przykład ten fragment Ewangelii z Cezarei Filipowej, gdzie Jezus pyta swoich uczniów, kim ja jestem, za kogo mnie uważacie? I oni tak zaczynają drążyć. Jeden mówi, że jesteś Bóg od działania, przywołuje Eliasza, inny mówi prorocy i inne odpowiedzi padają, a Jezusowi chodzi o jedno. Zostawcie te kawałki opowieści o mnie w kawałkach. Zróbcie jedno, zróbcie relację ze mną, a ja wam powiem, kim jestem.
Święty Paweł w liście do Rzymian mówi tak, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy, tym zaś, co się słyszy, to słowo Chrystusa. Masz rację.
Mhm.
Jest ktoś, kto ukazuje nam, kim jest Bóg. Tym kimś, jak już powiedziałaś, jest Jezus. Oczywiście, dla kogoś Jezus może być tylko jakimś tam prorokiem, jakimś tam człowiekiem, bo chyba on nie był tylko człowiekiem, a Bogiem od cudów, a ja mówię człowiekiem.
Bogiem od cudów.
Był Bogiem od cudów i człowiekiem.
Ale jeszcze w tym fragmencie z Cezarei Filipowej dochodzi do takiego wspaniałego momentu, kiedy Piotr dostaje nowe imię i Jezus, opowiadając o sobie, mówi o nim tak de facto. I tak sobie myślę, że to jest strasznie fajne, kiedy mówimy o wyobrażeniach swoich o Bogu, to Bóg nam mówi o relacji, którą możemy mieć z Nim w odpowiedzi.
Tam Jezus jeszcze powiedział takie słowa, że ani ciało, ani krew, tylko z wysoka zostało ci to objawione. No to jest dar, to jest przyjęcie czegoś nieogarnionego. Na tym polega.
No dar, prezent, łaska, papież Franciszek mówi, dostajemy takie rzeczy od Pana Boga, ale nie na srebrnej tacy, bo trzeba zakasać rękawy i do roboty.
Ale trzeba go przyjąć, tak czy inaczej, czy srebrnej, czy nie, tylko trzeba po prostu być otwartym. Być może słuchają nas ludzie, którzy mają problem z wiarą, bo problem z Bogiem. Może być ten problem związany z tym, że wierzysz w Boga, którego nie ma. Nie wiem, czy już tu dzieliłem się, ale spotkałem kiedyś mojego kolegę z lat szkolnych i mówił, że ma problem. Z tej rozmowy wyniknęło jedno, że on wierzy w Boga, ktoś taki, co siedzi na chmurce i jest daleko. Oczywiście ja go rozumiałem, bo jak byliśmy kolegami w dzieciństwie, to ja też tak sobie wyobrażałem Boga.
Rysowaliście chmurki.
Ale później zrozumiałem, że no, chmurki niekoniecznie są ściśle związane z żywą obecnością Boga, tylko chodzi o relacje.
A kiedy zrozumiałeś, że Bóg nie na chmurce?
Kiedy zrozumiałem? Jak zacząłem dorastać i zobaczyłem, że chmura to jest para wodna i tam nie ma Boga w tej chmurze.
A, to na logikę to wziąłeś, ojcze.
No tak, to jest zewnętrznie. Natomiast wewnętrznie, jak zacząłem czytać Słowo Boże, przyjmować to Słowo do mojego nie tylko umysłu, ale i serca, gdy pozwoliłem się zaskoczyć przez Boga, gdy zaufałem, uwierzyłem.
Mhm. A jak cię zaskoczył Bóg?
W taki sposób, że kiedyś w kościele to było, modliłem się i tam takie poruszenie serca jakieś takie doświadczyłem, że zrozumiałem. Poruszenie serca, ale i rozum, że on chce czegoś więcej, tak jak nad Jeziorem Galilejskim. Zostaw sieci i pójdź za mną. No i odpowiedziałem, okej, pójdę.
Nie byłeś tego taki pewny od razu, od pierwszego tego momentu zaskoczenia?
No byłem pewny, że mam zostawić sieci. Nazywam się Paweł Drobot i wszystkim proponuję wspólną podróż w poszukiwaniu raju.
Pytam dokładnie o to, czy byłeś pewny, bo mam wrażenie, że my żyjemy teraz w takim świecie, gdzie mamy, okej, dużo pytań, ale jeszcze więcej odpowiedzi i wybranie tej właściwej jest naprawdę wyborem życia.
No tak jest. Chciałbym w czasie tej rozmowy jeszcze jeden krok uczynić. Mówiliśmy, że Bóg jest jeden, ale mówiłaś tutaj o tej relacji i o wyborze życia. Do tego chcę nawiązać właśnie.
Bardzo proszę.
Jezus przyszedł i pokazał nam, jak możesz dokonać tego wyboru życia. Jezus przyszedł i dał nam definicję Boga.
No błagam cię, od definicji Boga jeszcze nikt nie miał...
Definicję Boga. No tak, definicję Boga. Jeżeli już tak w tym świecie technicznym posługujemy się, definicję Boga.
Dobrze, to poproszę definicję Boga. Strasznie to brzmi. Ojcze.
Bóg jest miłością.
Ach, To trzeba było tak od początku.
To jest definicja Boga. A miłość ma to do siebie, że nie istnieje bez relacji, nie istnieje bez zaufania, nie istnieje bez przebaczenia także, nie istnieje bez cierpliwości, nie istnieje bez szacunku, bez wierności. Zresztą zauważ, że większość filmów, piosenek, książek, wszystko kręci się wokół miłości.
No można to tak czytać, tak.
To jest definicja Boga, tak nazywam. Bóg jest miłością, czyli chodzi o relacje.
No tak, ale mówimy o tych relacjach od początku naszej drogi do raju, zauważ ojcze. Mnie się wydaje, że podstawowym warunkiem, aby znaleźć tę relację, to jest po prostu poszukiwanie. Zanim zaczniemy szukać, to ty mówisz, że jest jeszcze miłość. Trzeba wiedzieć, czym jest miłość, żeby poszukiwać, czy trzeba poszukiwać, żeby doświadczyć miłości.
W ostatniej rozmowie mówiliśmy o pragnieniach, o marzeniach.
Tak. I o marzeniach.
Każdy człowiek pragnie miłości. Każdy człowiek marzy o miłości. Każdy.
No ale zatrzymujemy się na naszej tej drodze poszukiwania miłości, zatrzymujemy się na jakichś erzacach często i kawałkach, też o tym mówiliśmy, które nie dają pełni.
Ale tutaj jesteśmy na drodze do raju, więc patrzymy trochę szerzej. Otwórz się na miłość. Kochaj, przyjmuj miłość, dziel się miłością.
Ale przecież on czyta serce każdego, wie, że kochamy.
To tym łatwiej jest to uczynić chyba.
No chyba.
Dlatego ja też dziwię się czasami, no jakżeż można mówić, że jestem niewierzący, skoro, jak mówiłaś, no jest takie naturalne i normalne. Pragniemy, potrzebujemy kochać, chcemy kochać jako ludzie.
Wiesz, mnie się wydaje, ojcze, że wracając do naszej narracji pójścia drogą do raju, że znajomość ścieżki nie jest jeszcze tożsama z pójściem nią. To jest ten problem z miłością. Mamy ścieżkę, ale to nie znaczy, że nią idziemy.
No czasami jest lęk, obawa.
Można było o miłości długo rozmawiać, ojcze, i o relacjach budowanych w poszukiwaniu miłości jeszcze dłużej, jak powiedziałeś, wszystkie filmy i piosenki się wokół tego kręcą, literatura i tak naprawdę całe nasze życie gdzieś wcześniej czy później dotyka tego problemu. Myślałam o tym, żeby zakończyć fragmentem z papieża Franciszka, który zachęcał nas do tego, abyśmy codziennie modlili się wspaniałymi słowami, w których możemy powiedzieć Bogu: jesteś moim jedynym dobrym, drogą mojego pielgrzymowania, sercem mojego życia, wszystkim.
Piękna modlitwa. To może jeszcze raz powtórz i zachęcam też ci, którzy nas słuchają dzisiaj, pomódl się z nami.
Jesteś moim jedynym dobrym, drogą mojego pielgrzymowania, sercem mojego życia, wszystkim.